Cześć, witajcie na moim kanale. Ja nazywam się Agacia i o książkach mówię shubiektywnie. A teraz się bardzo spieszę, bo mam tu konspekt na wydarzenie z okazji Nocy Księgarni, w którym biorę udział wraz z Yumeką i będziemy sobie dyskutować o tym, jaka właściwie jest współczesna literatura azjatycka, więc na pewno zobaczycie jakieś przebitki z tego, a ja już muszę uciekać.
Choćby. E, o, na przykład właśnie.
Sayaki Muraty?
E, w sumie bardziej, bardziej, chodzi, mm, bardziej chodziło mi o piercing. E, też właśnie wydany przez Tajfuny. To jest dość specyficzna literatura. <laughs> Tak. E, tak, to jest jedna z takich historii, która jest.
Dzisiaj już jest sobota, już jest po nocy księgarni, co może być słychać po moim głosie. Mam jakieś takie przeziębienie, które się ani nie chce rozwinąć, ani nie chce się wyleczyć, więc mam nawroty. A wczoraj bardzo dużo mówiłam, bo spotkanie trwało troszkę ponad półtorej godziny. Miałyśmy kameralną widownię, ale taką, z którą mogłyśmy wejść w interakcję, a na tym nam bardzo zależało, bo nasze spotkanie było taką, takim czymś na wzór debaty. Rozmawiałyśmy o tym, jaka jest współczesna literatura azjatycka i oczywiście poruszyłyśmy temat tego, że jest z jednej strony przytulna, z drugiej strony mamy też teksty takie bardziej osobliwe, ale chciałyśmy też pogadać o tych tekstach bardziej normalnych. No i nam się to udało i ja jestem bardzo zadowolona z tego. A jeśli chodzi o literaturę bardziej praktycznie azjatycką, to będę w tym vlogu czytała Go Kazuki Kaneshiro. Co mi później wpadnie w ręce, to wpadnie. Myślę, że chciałabym przeczytać też Pójdę sama i jakąś jeszcze trzecią książkę w tym vlogu, ale zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Planuję, żeby on trwał tydzień. I dzisiaj jeszcze muszę skoczyć na zakupy, muszę trochę posprzątać i nie mówiłam o tym otwarcie, ale tłumaczę książkę, więc będę się tym dzisiaj też zajmowała i chcę też dzisiaj trochę odpocząć. Zapomniałam Wam pokazać też moje zakupy z Nocy Księgarń, bo no, wiecie, skoro księgarnia nam udostępniła miejsce do tego, żebyśmy tam zorganizowały spotkanie, no to chciałam się jakoś odwdzięczyć. Były też promocje oczywiście, więc to mnie dodatkowo skusiło. Kupiłam sobie mister Loverman Bernardine Evaristo, no i oczywiście jakąś literaturę azjatycką, Dziennik Pustki.
Pogadajmy sobie o pierwszej książce w tym vlogu, czyli o Go Kazuki Kaneshiro w tłumaczeniu Mateusza Gwoździa. To jest młodzieżówka i trochę się bałam tego, jak, jak to wpłynie na moją ocenę, zanim po tę książkę sięgnęłam, ale szczerze mówiąc nie czuję, żeby to była tak bardzo literatura młodzieżowa, jak na przykład mogłoby to być w przypadku książek amerykańskich czy angielskich. Przeczytam Wam fragment z początku, z samego początku książki, z pierwszej strony, który według mnie świetnie podsumowuje tę książkę i dość dobrze powie Wam, czego możecie się po niej spodziewać. Pokażę Wam, czego możecie się po niej spodziewać. Chciałbym tu postawić sprawę uczciwie i zaznaczyć, że niniejsza opowieść to historia miłosna i to bardzo osobista. Wszelkiej maści ideologie, komunizm, pluralizm, kapitalizm, pacyfizm, konsumpcjonizm, wegetarianizm i inne izmy nie mają tu nic do rzeczy. A jednocześnie to jest książka, która ma dość mocno zarysowany um, <clears throat> kontekst polityczny, ponieważ główny bohater jest Zainichi. Jest Japończykiem, który nie jest w stu procentach pochodzenia japońskiego. On ma akurat tutaj też korzenie y, koreańskie. No i odczuwa to na każdym kroku, ponieważ y, jest po prostu dyskryminowany, y, zarówno w sposób taki systemowy, ale też przez swoich kolegów ze szkoły po prostu. I ten nasz główny bohater akurat jest dość silną postacią. Wydaje mi się, że to, się, to też jest związane z tym, w jakiej rodzinie się wychowywał. I on sobie radzi z tymi prześladowaniami bardzo dobrze, no ale wciąż ma, widać, że ma po prostu żal do, do Japonii za to, jak traktuje takich ludzi jak on, mimo tego, że on, znaczy on, on mógłby się czuć Japończykiem, ale trochę <clears throat> zaprzecza temu właśnie jakby, jakoby miał, miałby nim być i stara się chyba um, dystansować od tego poczucia bycia Japończykiem ze względu właśnie na to, jak jest w Japonii traktowany. I Akurat ten temat jest tutaj, wydaje mi się, bardzo dobrze poruszony, no bo my go obserwujemy z perspektywy tam siedemnastolatka, który jest bardzo taką postacią e, waleczną. On sobie nie daje wchodzić na głowę no i nierzadko wykorzystuje przemoc fizyczną do tego, żeby się, e, żeby sobie poradzić z dyskryminacją. E, I my go właśnie poznajemy z jednej strony jako takiego osiłka, a z drugiej strony jako dosyć mądrego dzieciaka, którego interesują też od strony naukowej tematy związane z rasą. I to jest, to jest bardzo ciekawe, bo widać, że on, widać, widać bardzo dobrze, że on docieka, że on się miota, że on szuka swojego miejsca w życiu, że on jest zły na Japonię. I to jest naprawdę ciekawa postać. Pojawiają się tutaj też czasem takie sceny, których moglibyśmy się spodziewać po siedemnastoletnim chłopcu, szczególnie w kontaktach z kobietami i młodszymi, i starszymi. Ale ogólnie na ten moment po stu stronach oceniam tę książkę <clears throat> raczej pozytywnie. Na pewno to nie będzie ulubieniec i tego się też nie spodziewałam, no bo literatura młodzieżowa to już nie jest do końca mój gatunek czy podgatunek, ale y, wydaje mi się, że gdybym miała czytać litera-, y, młodzieżówkę, gdybym miała czytać młodzieżówkę, której akcja działaby się właśnie na przykład w jakimś takim bliższym nam kręgu kulturowym, czyli w Ameryce czy w Wielkiej Brytanii powiedzmy, bo to jest taki raczej standard na naszym polskim rynku, to myślę, że nie zaangażowałabym się tak do końca. To mi się świetnie czyta. Jest tutaj trochę też takich um, kulturowych ciekawostek, o których ja nie miałam pojęcia. Są do nich dodane przypisy, więc ja się bardzo z tego cieszę. I uważam, że jest to naprawdę ciekawa lektura. Jak ją skończę, to Wam jeszcze podej- podrzucę <laughs> tutaj, przepraszam bardzo za mój kaszel, podrzucę Wam jeszcze jakieś słowo podsumowania, ale bardzo chętnie naprawdę do niej wracam. Dzisiaj chciałabym ją skończyć i wydaje mi się, że może, może mi się to udać, ponieważ ją się naprawdę dobrze czyta. Płynie się przez tę książkę i ja bym chciała wiedzieć, do czego ta książka zmierza, bo to jest taka literatura młodzieżowa, obyczajowa, ale wydaje mi się, że, że ta książka poprowadzi nas w jakieś, w jakieś takie miejsce, które pozwoli nam sformułować, w miejsce fabularnie, w takim sensie, które pozwoli nam sformułować sobie jakieś wnioski i wyjść z jakimiś przemyśleniami yy, i zostać z jakimiś przemyśleniami po skończeniu tej lektury. Yy, więc dzisiaj będę ją kończyła yy, i dzisiaj chciałabym jeszcze załatwić kilka rzeczy yy, związanych z pracą, takich małych, naprawdę malutkich. Dzisiaj jest niedziela, <clears throat> więc jutro powrót do pracy. I chciałabym sobie jeszcze w tej niedzieli trochę odpocząć. Byłam oczywiście na wyborach, odwiedziłam też rodziców. Dzisiaj miałam taki ogólnie dosyć, może niespokojny dzień, ale na pewno dzień bez pośpiechu. I właśnie czegoś takiego potrzebowałam i chciałabym zakończyć ten dzień z książką.
Pamiętacie, jak Wam w sobotę wspominałam, że mam takie przeziębienie, które się nie może do końca rozwinąć? <laughs> To się chyba doigrałam. <laughs> Dlatego dzisiaj odwołałam wszystkie zajęcia. Myślę, że jutro też e, i idę czytać, żeby jak najmniej mówić. Więc nie wiem, co będzie z dzisiejszą aktualizacją czytelniczą. Hello! <laughs> Słuchajcie, jest dzisiaj troszkę lepiej, ale nadal głos nie jest najlepszy, dlatego opowiem Wam w pięciu zdaniach, co myślę o Go. Uważam, że jest to bardzo dobra młodzieżówka, która nie jest pozbawiona schematów, ponieważ nasz główny bohater jest takim licealnym zawadiaką, ale właściwie rozumiemy, skąd się to u niego bierze, ponieważ to płynie trochę w, u nich w krwi, w rodzinie, ze względu na to, jaki zawód wykonywał jego ojciec. Jest to zrozumiałe. Relacja ojca, relacja głównego bohatera z ojcem i z matką jest bardzo ciekawa, chociaż też jest trochę taka młodzieżówkowo przesadzona, ale uważam, że jest naprawdę dobra. Główny bohater jest według mnie, jak na swój wiek, trochę za bardzo doświadczony i zbyt silny, i zbyt świadomy, i zbyt mądry, ale z drugiej strony on tak naprawdę nie, nie ma w życiu czegoś takiego, co zajmowałoby mu czas na tyle, żeby nie mógł go na przykład poświęcać nauce. On w pewnym momencie w tej książce tak naprawdę poświęca cały swój czas nauce. On jest w ogóle bardzo też jak na swój wiek zorganizowany i bardzo zdeterminowany. I to chyba przez to, że on właśnie od małego jest dyskryminowany ze względu na to, że jest Zainichi, co dosłownie oznacza przebywający, mieszkający w Japonii, mimo tego, że on tak naprawdę się w Japonii urodził, wychował się w Japonii, ale przez Japończyków nie jest uznawany za Japończyka czystej krwi.
I, yy, i on stara się dociec, że, że, że ten pogląd nie ma żadnych podstaw, więc on się też bardzo dużo na ten temat uczy. I to jest taka młodzieżówka, która jest bardzo mądra. Ona jest mądrzejsza niż niejeden dorosły, bym powiedziała, ponieważ um, ona nie jest zbytnio moralizatorska, nie jest napompowana i obserwujemy wydarzenia z perspektywy właśnie nad wyraz dojrzałego siedemnastolatka, ale um, to się wszystko trzyma kupy i to się nie wydaje większe niż być powinno. Ten dzieciak, rozumiemy, że on jest taki, jaki jest przez swoje doświadczenia życiowe, więc to też nie jest tak, że to nie ma podstaw. Mimo tego, że jest to wyolbrzymione, to ma to podstawy. I to jest mm, książka, która może zmusić do refleksji, ale która nie robi tego w taki nadęty sposób. I chciałabym, żeby tę książkę przeczytali młodzi ludzie, bo jest naprawdę dobra, czyta się ją bardzo przyzwoicie. Podoba mi się to, że jest pozbawiona jakichś wielkich zwrotów akcji. To jest po prostu codzienne życie tego dzieciaka, które bywa ciężkie. Ale nie ma tutaj jakichś, jakiegoś nie wiadomo jakiego melodramatyzmu i nawet szczerze powiem, nie spodziewałam się um, ostatniej sceny w tej książce, bo byłam pewna, że to, co się tam, to, co się tam dzieje, to już jest zamknięty rozdział w życiu bohatera, a jednak nie, i mogłam się tego w sumie domyślić, no bo tak jak mówię, tutaj te schematy też są zachowane, ale wciąż uważam, że jest to naprawdę przyzwoita książka, którą się po prostu bardzo dobrze przyswaja. Ona nie przeszkadza ani stylem, ani właśnie takim nagromadzeniem tych schematów. To wszystko jest bardzo sprawnie poprowadzone i poleciłabym ją na pewno wielu nastolatkom, ale też wielu dorosłym. Jeśli uważacie, że młodzieżówki już nie są dla Was, to myślę, że Go może się Wam spodobać. A teraz zaczęłam czytać a, Pójdę sama. Dostałam tę książkę od wydawnictwa W A B. I ja myślałam, patrząc na okładkę, że jest to taka typowa japońska, przytulna proza. Znaczy jest to przykład, typowy przykład japońskiej przytulnej prozy, bo proza japońska nie jest tylko taka, no ale powiedziałabym, że taki podgatunek przytulnych książek jest obecny w literaturze japońskiej. No i właśnie myślałam, że to jest to, a nie do końca. Na Nocy Księgarń Klaudia zaczęła o tej książce opowiadać, znaczy opowiedziała o tej książce i powiedziała, że ta główna bohaterka, osiemdziesięcioletnia staruszka, ona z niewiadomych, nieznanych sobie przyczyn i też niezrozumiałych dla niej, zaczyna posługiwać się dialektem, który, dialektem z miasta, w którym się wychowała, mimo tego, że to miasto opuściła mając dwadzieścia lat. I ona nie rozumie, czemu do niego wróciła i jak ta jej, jak, jaka część jej osobowości, jak głęboko zakorzeniona część jej osobowości jest połączona z tym dialektem tak bardzo, że on zaczyna wychodzić na wierzch. I jak na razie nie było tutaj jakiejś większej sceny, jakiejś większej akcji. Jestem na stronie chyba trzydziestej. Ona ma sto czterdzieści stron, więc zgaduję, że to będzie taka bardziej refleksyjna, przegadana książka. Ale jak właśnie Klaudia powiedziała, o czym ona jest, to ta książka zainteresowała mnie jeszcze, jeszcze bardziej niż wcześniej, bo to raczej nie będzie właśnie taka typowo przytulna książka. Myślę, że ona może być właśnie taka refleksyjna, nawet trochę smutna, no i na pewno jesienna. Więc mm, dzisiaj kolejny dzień spędzam w domu. Jest wtorek jak coś. Pewnie już gdzieś Wam to napisałam. E, wczoraj nie wychodziłam z wiadomych przyczyn, dzisiaj też nie. E, nie mam żadnych zajęć, bo już teraz mówię sześć minut, a naprawdę dochodzę do granicy moich możliwości. E, więc mm, poprzestanę na tym, powiem Wam tylko, że żeby sobie trochę e, jakoś... Mm, o, zapomniałam słowa, <laughs> urozmaicić, żeby sobie urozmaicić codzienność, to dzisiaj będę robiła pizzę. I tyle. Szalony czas. Idealny czas na nagrywanie vloga. Przychodzę do Was z ostatnią aktualizacją w tym vlogu. Korzystam z okazji, że przed chwilą nagrywałam film, który zobaczycie za tydzień. Jeszcze nie jestem w pełni zdrowa, <laughs> więc przebitki, które widzieliście przed tym, co Wam teraz wrzucam, są tak naprawdę zebrane z kilku ostatnich dni, bo nie chciałam Wam wrzucać każdego dnia pojedynczo, bo nie robiłam nic. Jedyne, co robiłam, to czytałam, trochę pracowałam Nie prowadziłam nawet zajęć, bo nie byłam w stanie. Więc robiłam takie, wykonywałam takie zajęcia, które nie wymagały ode mnie mówienia. No i nawet nie wychodziłam z domu. Byłam tylko u lekarza. Dostałam leki, których skutkiem ubocznym jest kaszel. Więc cały czas, po prostu cały czas kaszlę, mój głos <clears throat> nie ma w ogóle możliwości, żeby odpocząć, dlatego na szybko powiem Wam, co mi się udało przeczytać jeszcze w tym vlogu. No i sobie zakończymy. Co ja tutaj mam? To jest... Udało mi się przeczytać Pójdę sama w tłumaczeniu Dariusza Latosia. Tak, i to jest historia, po której spodziewałam się czegoś zupełnie innego, bo ja byłam pewna, że to będzie właśnie ta, ta jedna z tych takich uroczych japońskich książek, bardzo przytulnych, a to jest historia taka bardziej melancholijna, bardzo refleksyjna i ona opowiada o starszej kobiecie. Ja Wam wcześniej chyba powiedziałam, że ona ma osiemdziesiąt lat, ona ma siedemdziesiąt cztery lata, nazywa się Momoko. W młodości wyjechała do Tokio, gdzie poznała swojego męża, a my tutaj w tej współczesnej osi fabularnej poznajemy ją, kiedy ma właśnie siedemdziesiąt cztery lata, jest sama na świecie, chociaż ma jeszcze cór, córkę i syna, ale nie ma z nim najlepszego kontaktu, więc głównie ta książka to są jej wewnętrzne monologi i ona rozmawia ze swoimi wewnętrznymi głosami. I ten wątek rozmowy i języka jest tutaj bardzo ważny, ponieważ ona zaczyna wracać do swojego dialektu, do dialektu tohokańskiego chyba, którym się właśnie posługiwała przed przyjazdem do Tokio. I dość dużo się tutaj też wokół tego dialektu i tej tożsamości dialektalnej, powiedzmy, dość dużo miejsca tutaj jest poświęcone temu tematowi. I to jest książka, która teoretycznie powinna mi się bardzo spodobać. Jest bardzo refleksyjna, jest właśnie taka bardzo melancholijna, wzruszająca, ale dla mnie mam strasznie duży problem. Tak jak widzicie, mam dosyć duży problem w ogóle z określeniem tego, co mi w niej nie pasowało, bo to nie jest tak, że mi się coś w niej nie podobało. Ja jej dałam trzy gwiazdki na pięć, więc to jest naprawdę w porządku lektura. Ona jest przyzwoita. Tylko problem polega na tym, że dla mnie chyba za dużo było tych dialogów wewnętrznych i wiadomo, że żeby pokazać, łatwym sposobem na to, żeby pokazać samotność, jest właśnie pokazanie jej w takiej przestrzeni, kiedy boha- gdzie bohater jest, lub bohaterka akurat tutaj jest sam albo sama. A ja bym wolała, żeby ta samotność była pokazana bardziej pomimo dialogów. I to się na przykład bardzo dobrze udało Yun Lee w Tysiąc lat dobrych modlitw, w tym tytułowym opowiadaniu. A tutaj Ta samotność jest chyba dla mnie trochę zbyt oczywista i te wewnętrzne monologi bohaterki, one były naprawdę poruszające i w ogóle fakt, że starsza kobieta została sama na starość, mimo tego, że tak naprawdę ma jeszcze członków rodziny, no to, to, to jest na pewno poruszające i to jest pewnie coś takiego, czego się wiele osób boi. No ale tutaj ze mną to nie zagrało tak bardzo, bo ja bym wolała, żeby właśnie ta samotność była pokazana bardziej wśród ludzi. Bo to wewnętrzne jej pokazanie zostało tutaj uchwycone bardzo dobrze, ale <clears throat> chyba było to dla mnie trochę zbyt oczywiste. W każdym razie i tak Wam to polecam, bo to jest naprawdę dobra książka, ona jest bardzo dobrze napisana i ona absolutnie nie jest przytulna, więc nie dajcie się zwieść tej okładce. Mm. I ja jestem pewna, że ona trafi do wielu osób. Dla wielu osób to będzie topka, tylko po prostu y, ja mam z nią taki jeden mały zgrzyt, który rzutuje na moją ocenę w dosyć dużym stopniu y, i po prostu ja ją <laughs> porównuję do mojej ulubionej autorki Iwony, której udało się to zrobić lepiej według mnie. A kolejną książką, którą przeczytałam, jest Kurwa, kurwa, kurwa autorstwa Linn Stromborg. Ja jej przeczytałam, przesłuchałam w audiobooku. Tłumaczyła ją, myślę, że Karolina Drozdowska. Jeśli powiem coś nie tak, to Wam na pewno wrzucę tutaj sprostowanie. To jest historia o Brit. Główna bohaterka nazywa się Brit. I poznajemy ją w momencie, kiedy ona wybucha. I to tytułowe kurwa, kurwa, kurwa nawiązuje do frustracji, którą ona w końcu z siebie wylała. I to jest książka, która według mnie jest wiele lepsza niż Nigdy, Nigdy, Nigdy. W Nigdy, Nigdy, Nigdy podobał mi się taki brak głębi problemu, a tutaj według mnie on jest widoczny, tylko że ta frustracja tłumiona przez główną bohaterkę, która ma być chyba takim symbolem, takim obrazem większości kobiet, które są w nie do końca udanym związku, spada na nie macierzyństwo, spadają na nie, spada na nie takie, takie codzienne trudy życia i przede wszystkim ten marazm. I te bohaterki, i, i to jest symbol takich kobiet, które z tego nie potrafią wyrwać, ale one też nie potrafią na głos powiedzieć, co im nie pasuje. Więc teoretycznie w swojej głowie one wiedzą, co chciałyby zmienić, ale one nie potrafią tego wyegzekwować. I nie potrafią też sobie same z tym poradzić, ale z drugiej strony też nie szukają pomocy. I to jest książka, w której widzimy bardzo, bardzo frustrującą główną bohaterkę Brit. Jest... Z jednej strony można by jej współczuć, bo ona jest zagubiona sama w swoich emocjach, ale z drugiej strony widzimy, że ona przez to, że nie lubi samej siebie, ona też automatycznie przerzuca te negatywne emocje na innych. I na przykład potrafi być zła na osoby albo potrafi pogardzać osobami, które mają w życiu lepiej, dlatego że ona ma gorzej. Więc ona jest taką strasznie niefajną bohaterką, ale ja się staram nie oceniać yy, książek przez pryzmat tego, czy bohatera da się lubić, czy nie, lub bohaterkę. Bo to nie do końca jest dobre kryterium. Brit na pewno nie da się lubić. Da się jej do jakiegoś stopnia współczuć, ale to nie jest takie współczucie płynące z serca, tylko bardziej takie współczucie trochę podszyte taką nutą irytacji, bym powiedziała. Czasem po prostu jak patrzymy na czyjeś wybory życiowe, to myślimy sobie, co ty robisz ze swoim życiem? I tak właśnie mamy, obserwując Brit. I to jest zdecydowanie książka, która według mnie ma o wiele więcej warstw niż Nigdy, nigdy, nigdy. E, ona też jest w taki dosyć codzienny sposób ym, napisana. Ona też się dzieje na... Chociaż nie, nigdy, nigdy, nigdy działo się na większej przestrzeni czasowej. Tutaj mamy, z tego co mi się wydaje, w tej fabule współczesnej, jeśli dobrze pamiętam, kilka dni, a przemyślenia Brit no, rozciągają się na o wiele szerszy okres, bo sięgają też jej dzieciństwa. I ym, no, w tej książce jest bardzo dużo frustracji. Ten tytuł jest świetnie dobrany i ja jej chyba dałam cztery na pięć gwiazdek, ponieważ uważam, że to jest naprawdę dobra lektura. I jeśli się przymknie oko na zachowanie bohaterki, albo jeśli potrafi się widzieć, zobaczyć, co jest w nim nie tak, zdystansować się do tego i zrozumieć, że jest to poniekąd pewien środek fabularny, pewne narzędzie fabularne, no to jak najbardziej myślę, że tę książkę można docenić i ja ją bardzo doceniam. I myślę, że w ogóle ona wyląduje <clears throat> w topce roku w takich wyróżnieniach, bo w tym roku chyba chciałabym też zrobić film z wyróżnieniami, o czym zapomniałam, mm, czego zapomniałam zrobić w zeszłym roku. A kurwa, kurwa, kurwa ma szansę trafić właśnie nie do topki ścisłej, ale do takich wyróżnień. Tak jak słyszycie, mój głos już nie do końca <laughs> sobie radzi z dalszym mówieniem, więc pozwólcie, że na tym zakończę. Dajcie mi znać, jak minął Wam tydzień, czy jesteście chorzy, bo wiem, że teraz wszyscy są chyba chorzy dookoła. Więc dajcie mi znać, jak tam Wasze zdrowie, co ostatnio czytaliście, czy macie zamiar czytać książki, o których wspomniałam i w ogóle co tam u Was czytelniczo, życiowo. Mam nadzieję, że się widzimy następnym razem. Mam nadzieję, że ten vlog, ten vlog, mam nadzieję, że ten vlog się Wam spodobał, mimo tego, że był taki średnio dynamiczny. I raczej tak nie wygląda moja codzienność, no ale sytuacja chorobowa mnie do tego zmusiła. Więc jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się widzimy następnym razem. Pa, pa!